Hej, z tej strony witam was Dante dziewięć siedem siedem. W tym odcinku z S M B X The Sundown Zero. W porządku, pora w takim razie na świat siódmy. Kawowe jaskinie. To był lodowy, tak? Chwila, bo tu akurat skorupa to nie. Tak, to jest lodowy Yoshi. Po prostu się upewniam, że to nie jest ten Yoshi, co uderza tyłkiem o ziemię, jak klikniemy klawisz dół. Bo boję się wtedy, że się sam zabije. Ale ten jest w porządku. Tego lubię. No. Dziękuję za one-upa, mamy ich dość dużo. No ale jeszcze nie dziewięćdziesiąt dziewięć, więc czemu nie? Nie jest to jakiś najłatwiejszy epizod, ale też jakiś masakrycznie trudny nie jest. Na razie. Spoko. A. Myślałem, że coś tutaj jest. Pamiętam, że w takim S M B trzy czy w jeden i Lost Levels czasami twórcy ukrywali coś w takim bloczku, co tak wystawał spośród innych, ale nie. Tu nic nie było. A nie. Mam lepszego listka już. Dobra. Uff. Mogłem poczekać wtedy na platformę, ale dobra. O. A tutaj bloczek zakładam po to, żebyś mógł doskoczyć do najwyższego punktu mety, bez latania ani czegoś. Okej. Lekki, łatwy i przyjemny początek. W sensie, no, zwykle to polscy twórcy epizodów robią, że lawowa kraina równa się, no, wulkany w tle, jakaś metalowa muzyka i wszystko wokół cię atakuje. A tutaj tak lekko, łatwo i przyjemnie. Okej. A i zabiłem tego kupę, mogłem polecieć z nim, ale dobra. Tam widzę, coś jest na górze, ale jakby co, mogę dalej polecieć, tylko się muszę rozpędzić.
Hm. To musiał Yoshiego porzucić. No chyba tutaj nie mam innej opcji, żeby wskoczyć. Dobra. Yoshi, zostawiam cię. Hmm. Tutaj jakby co jeszcze go mam, ale nie wiem, czy jestem w stanie jakoś z nim wyskoczyć, chyba że... Na razie pozbądźmy się tego pana, bo będzie przeszkadzał. Dobra. O, okej. Dobra. Chciałem wrzucić skorupę pod Yoshiego i odbić się od tej skorupy, ale to też zakładam jest opcja. Oj, coś tu chce mnie zabić. Uff. E. Myślałem, że może jest tu blok jeszcze ukryty, ale nie. To wszystko. Pff, ojej! Co ten Koopa? <laughs> Nie wiem, czemu nie było go w ogóle, ta gra go nagle zespiła i zrobiła, że jest jeszcze bardziej agresywny niż zwykle. No tutaj jest Tanuki. Dobra. Jakby co. A tutaj, o, żółty Yoshi. Co on robił? Hmm. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy chcę zamieniać, bo lodowe bloki są naprawdę dobre. Jeden z moich ulubionych Yoshi, licząc tych, co latają oczywiście. Dobra. Jakby co, wiem, że tu jest Yoshi żółty. I wiem, że jest tutaj Tanuki. Chyba ten niebieski Yoshi był w jakimś takim etapie bonusowym.
Jakaś krypta, coś takiego. Albo piramida, to był taki bonusowy etap. Zakładam, że twórcy chodziło o to, żeby pójść po tanuki, a później zejść tutaj i wybić właśnie te bloczki ogonem, ale już miałem tanuki wcześniej, więc no. Dobra. Okej. No chyba kolejny agresywny kupa. I koniec poziomu. Super. No, tym razem udało się złapać one-upa, bo chyba poprzednio miałem osiem tysięcy punktów. Wszystko jest pod wodą. Faktycznie. Nie kłamał. Czy Yoshi mógł chodzić po Jelecto, czy nie? Bo nie pamiętam. Dla dobra nauki. Nie, nie może. Kolce mu nie przeszkadzają, ale Jelecto już tak. Hmm. Co ci kolesie mają w sobie takiego, że już tego Yoshi nie wytrzyma, nie wiem. Hmm, blok się rozbił o coś? Nie wiem. Uuu, to będzie trudne. Okej, udało się. Hmm.
No możemy w ogóle wracać. I tutaj plus, że jak wracamy, to Mario wychodzi inną rurą, żeby nie wpaść na roślinkę, jeżeli jej nie zabiliśmy, tak jak tutaj. Plusik. I ogólnie też lubię, jak możesz wracać do poprzedniej sekcji w etapie. Jakbyś ci się coś zapomniało albo coś. Hmm. Tutaj tak... Jeżeli tu jest listek, to nie będę jak, jak uciec przed tym listkiem. To wolałbym nie. A, dobra. No to już nie jest pod wodą, oszustwo. To i mógłbyś, zakładam, wywabić tutaj dużo ryb, żeby je zabić przy wzięciu mety. Może by się dało coś z tego nazbierać, nie wiem. Shroomtonium Plantation. Uff. Okej, nie skakać za wysoko. Coś wybiłem. Nie wiem co. Już tego nie ma. O. Tak patrzę, bo widzę, że wylądowałem w innej sekcji. Czy nie jest na zasadzie, że jak przejdziesz w tym momencie tą rurą z powrotem, to coś tam będzie innego nagle, ale na razie nie. Hmm. Okej.
No mogę tak próbować, może coś akurat będzie takiego tajnego. Nie, na razie się po prostu wraca normalnie. Czyli ja chyba tak po prostu trzeba przechodzić. Tyle. Nie, dzięki. Ojej, oj. No też taki przyjemny poziom. Na pewno dużo tych jaskiń jest faktycznie. No ale mamy wieżę Roya. Nie zaczynamy na dworze. No ale drzwi sugerują, że Mario skądś przyszedł. Hmm. Nie podoba mi się to. Wydaje mi się, że jeżeli się znajdziemy pod tymi kolcami albo pod blokami w momencie, gdy platforma również będzie pod nimi, to zginiemy. No na szczęście wrogów też to dotyczy, jej. Tutaj uwaga, bo jest przejście między ekranami. No znamy już to na pewno, ale no. Rzadko jest używane, żeby się nie zdziwić po prostu. O, dobra, udało się.
A drzwi wolę przejść, zanim się okaże, że ta platforma dalej jedzie i cię zgniecie. Hmm. No co, wchodzimy. No to po prostu Bowser z Super Mario Bros. trzy. Oj. O, te reksy się przydadzą. Zakładam, że dopóki nie wezmę grzybka, no to się bloki nie, nie zaczną pokazywać, więc lepiej wezmę. Oj. No, tylko teraz Fire Flowera nie chciałbym. A nie zjem tych spajnik bez tego. O, mogę pożerać te pociski, dobra. Hmm. Udało się. Ale to była ciekawa walka. Podoba mi się, że taki niby tylko Bowser z S M B trzy, a co jakiś czas się zapada podłoga sama i są kolejni wrogowie. Mam nadzieję, że twórca przewidział, jeżeli by nam się udało zabić tego bossa szybciej niż spadniemy, że później te platformy i tak spadną, a nie że utkniemy tak na górze, nie mogąc zejść. U, dużo jest <laughs> tutaj tekstu. Raport numer osiemdziesiąt osiem, Eureka. Odkryliśmy doskonałą broń. E, postawiliśmy ufortyfikowane laboratorium w Dolinie Lawowej Krainy. Lord Bowser osobiście nadzoruje wytwarzanie nowej broni. Około tydzień powinniśmy być w stanie ją użyć i przejąć terytorium Mushroom Grzybowego Królestwa, unikając bezpośredniej konfrontacji. Niestety wygląda na to, że ci przeklęci hydraulicy dowiedzieli się o naszej operacji. Musimy działać szybko. Niech żyje Lord, no władca Bowser. Chwała Imperium Kup. Miło.
Hmm. W ogóle czemu to jest siedem, a tutaj jest... Czy to już jest jako ósmy świat? Aha, rozumiem. Hmm. Bo generalnie to po prostu i siódmy, i ósmy świat są na tej samej wyspie. I dlatego jest tutaj ta tabliczka z ósemką. Okej. Hmm. Zakładam, że w takim razie kolejny odcinek to byłby już ten świat ósmy, a później jeszcze jeden odcinek to będą bonusowe etapy, chyba że te bonusowe etapy będą bardzo trudne, to wtedy parę odcinków. Zobaczymy. Zresztą zobaczę w folderze, czy to tak wygląda, że jest tylko ósmy świat jeszcze, czy coś tam jeszcze z tych głównych. Chwila. No na to wygląda, że po prostu cztery takie zwykłe poziomy będą i forteca. I już nie będzie chyba żadnego świata. Jest tak, w sumie to by miało sens. Ósmy świat, a później bonusowe etapy. Dobra. To w takim razie to byłoby na wszystko w tym odcinku. Pora na pakiet. Pozdrawiam poza te osoby. Polaku Czaba, Wojta Zadosa Domagała, Dave Wasiarwa, Noewi Fipeso, Rita P G, Sigma Doreszok, P K P S, Nelson X, Szyczak bez nazwy, Lemix i Pomidor, Crossgame P, Piotr Hadu, YouTube, Nikola, X K M X, Gandasy Trzydzieści, Kuprzy, Makiego dwanaście, Kaski jedenaście, Bartek A D M, Duszo, Budget Fire, Player czterdzieści sześć, Szymeczek P, Mikołaj Games, Skibidi Toilet, Demus Mister Apenio, Tomek osiem trzy dziewięć osiem trzy dziewięć, Banach zero sześć, Wibusa, Muśmory Forever, Toksyczny Baka, Kato, Anazyśk, Mastercard, Rifer, Maja Fox, Zosia Zekwin, Miki jedenaście, Tarczyk X D, Walker sześć siedem osiem, Filipowska, Iwsiek, Banach Smaka, B W M, Kenzo, Kazik osiem dziewięć, Shen, a sto pięćdziesiąt Studio, Toshipka, Natan Buczkowski, Houdini. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam bardzo gorąco. Trzymajcie się. Cześć!